Cała prawda o kredycie na chwilówki w mniej niż minutę. Kredyt na chwilówki to nic innego jak konsolidacja wielu zobowiązań w jedno. Pośrednikom kredytowym, firmom konsolidacyjnym czy innym bankierom zależy na tym, aby ten kredyt był jak największy, ponieważ to od jego wysokości zależy ich prowizja. Z uzasadnionych dla nich ekonomicznie powodów nie powiedzą ci, że na przykład część twoich zobowiązań wynika z nielegalnego procederu w postaci lichwy czy sprzedaży długów. Tych zobowiązań można się w sposób prawomocny pozbyć. Nie trzeba ich legalizować poprzez właśnie taki kredyt na chwilówki. Oto jak sądy przyznają nam w tej kwestii rację i jest to niepodważalny dowód na to, że w wielu przypadkach kredyt na chwilówki tylko powiększy twoje długi, a oni potrafią nazywać to oddłużaniem. Nie daj się nabrać i obserwuj po nieco więcej.